Radiowe rady.
Wspominałam Państwu, że dziś obchodzimy Dzień Dentysty, więc kogo innego mogłabym gościć dzisiaj w programie. Oczywiście lekarz, stomatolog, implantolog Piotr Borowski, właściciel kliniki w Starachowicach. Dzień dobry, witam Pana.
Dzień dobry, witam.
Bardzo poproszę bliżej mikrofonu. Lekarz stomatolog, powiem tak, w każdym z nas takie mm, określenie budzi raczej niemiłe skojarzenia i raczej niemiłe wspomnienia. Jeszcze kilka lat temu wizyta u dentysty w większości kojarzyła się z bólem, kojarzyła się z borowaniem, z wyrywaniem zębów, plombowaniem. No te najczęściej były wykonywane w gabinecie stomatologicznym, takie właśnie zabiegi. Mało tego, wyczytałam, że osiemdziesiąt jeden Polaków, procent Polaków boi się dentysty. I co pan na to?
Rzeczywiście, chyba rzeczywiście tak jest, że, że dentofobia, czyli ten strach przed dentystą w naszym społeczeństwie jest dosyć głęboko zakorzeniony. Mam nadzieję, że się to zmienia. My, dentyści, zauważamy ten problem i staramy się przeciwdzi- przeciwdziałać jego skutkom, wychodzić naszym pacjentom naprzeciw. Temu oczywiście służą i dobrej jakości znieczulenia, premedykacji, czyli jakieś farmakologiczne przygotowanie pacjenta przed zabiegiem. Dla wyjątkowo zestresowanych pacjentów proponujemy zabiegi sedacji, czy, czy to wziewnej, czy to, czy to dożylnej, czyli rodzaj farmakologicznego takiego półsnu wręcz. Poza tym takie rzeczy, które trudno chyba przecenić, jak dobro, taki, taki dobre, dobry klimat w klinice, ciepło do, do pacjentów ze strony całego personelu, nie tylko lekarza, ale i asystentek, recepcjonistek, budowanie dobrych relacji takich psychologicznych. Myślę, że to jest to, jest to co, co możemy zaproponować i e, zauważamy ten problem i zapraszamy tych, którzy się bardzo boją.
Natomiast pacjenci, którzy wchodzą, zwykle mówią tak, no, no wszystko byłoby fajnie, tak, byleby tylko nie bolało. Panie doktorze, proszę tak zrobić, żeby nie bolało. Możemy sobie zażyczyć znieczulenie bez względu na sytuację.
Jesteśmy na to gotowi jak najbardziej. Mnie, powtarzam naszym pacjentom, mnie ból pacjenta do niczego nie jest potrzebny. Wręcz przeciwnie, nie lubię, jak boli moich pacjentów.
Medycyna dwudziestego pierwszego wieku, nowoczesna stomatologia, w tym kierunku chciałabym iść. Czy to właśnie będzie medycyna, stomatologia bez bólu?
Tak myślę. Chociaż być może nie da się tego tak do końca nigdy wyeliminować, ponieważ są sytuacje takie, które, no jak w całej medycynie, wiążą się jednak z tymi negatywnymi odczuciami, z tymi bólem. Natomiast idziemy w kierunku komfortu, szybkości rozwiązywania problemów, wysokiej jakości, estetyki. Takie są oczekiwania społeczeństwa całego i nie tylko naszego.
Ja myślę, że stomatologia przeszła ostatnio prawdziwą rewolucję. Coraz bardziej popularna jest implantologia, czyli implanty. Czy stomatologia chociażby jednego dnia. Idziemy w kierunku implantów rzeczywiście?
Tak, dziękuję, że pani ten, e, zauważyła ten fragment naszej działalności. Ja jestem implantologiem i e, rzeczywiście zauważam, że możemy dzięki metodom implantologicznym pomóc bardzo naszym pacjentom. E, jesteśmy w stanie e, zrekonstruować braki zębowe, czy to pojedynczego braku zęba dzięki implantowi, zapewnić piękny uśmiech, e, czy też pomóc pacjentom dotkniętym znacznymi e, brakami zęba, nawet, z, nawet bezzębiem. Zastosowanie jednego czy dwóch implantów do stabilizacji protezy, tak w cudzysłowie zapięcia protezy na implanty, radykalnie poprawia jakość życia tych pacjentów, przeważnie w zaawansowanym wieku.
Mhm.
Cieszę się, że to zdobywa coraz większe zaufanie wśród naszego społeczeństwa i myślę, że się możemy pochwalić dobrymi efektami leczenia implantologicznego.
Mogę powiedzieć tak, można powiedzieć tak, tak wyglądają współczesne standardy leczenia, bo mamy fantastyczne kliniki, mamy fantastyczną opiekę stomatologiczną, mamy dobrych stomatologów, ale jest i ograniczenie w dostępności do tego. No chodzi oczywiście o finanse, jest pewne, pewne pęknięcie.
To niestety prawda, to niestety prawda. Mam takie wrażenie, że, że w naszym kraju funkcjonują dwie stomatologie. Jedna ta finansowana przez e, N F Z, czyli e, i tam, gdzie właściwie procedury i materiały są odgórnie określone przez ministra. Najczęściej są to materiały najtańsze, nie gwarantujące wysokiej jakości świadczeń, oraz ta stomatologia prywatna, która się bardzo dynamicznie rozwija, która e, niczym nie ustępuje stomatologii europejskiej, światowej. E, Mamy kontakty z kolegami z innych krajów, naprawdę mamy świetnych stomatologów. No, bariera rzeczywiście jest taka, że, że, że to są rzeczy kosztowne.
Ale to nie jest charakterystyczne tylko dla naszego kraju przecież.
No nie, nie jest to charakterystyczne wyłącznie dla naszego kraju. Ta stomatologia zaawansowana jak w, no jest na całym świecie dosyć, dosyć droga. No nie wszyscy sobie na to mogą pozwolić, nawet w bardzo bogatych krajach, tak jak Szwajcaria chociażby.
Mhm. Natomiast to są kraje, w których nie ma tej opieki medycznej, nie ma tych osób ubezpieczonych, które korzystają z, tak jak u nas, poprzez N F Z, z opieki stomatologicznej. Czy wszędzie jest ten podział? Mhm.
Wspomniana Szwajcaria nie gwarantuje stomatologicznie swoim obywatelom nic, tylko wyłącznie prywatnie.
Mhm. Tam tylko prywatnie. Mhm.
Jest to najbogatszy kraj, po prostu no, tak sobie poukładali swoją opiekę zdrowotną.
Mhm.
Ja uważam jednak, że mówiąc o kosztach, najtaniej, naj, najlepiej jest być zdrowym. Po prostu. To wychodzi najlepiej i najtaniej. Pójście na przegląd, wydanie stu czy dwustu złotych raz na pół roku, czy, czy raz na rok, myślę, że to nie, nie zrujnuje niczego budżetu, a może spowodować, że po prostu w przyszłości nie trzeba będzie finansować bardzo kosztownych rekonstrukcji.
Profilaktyka. Mhm. No tak, ale jak nas do tego przekonać? Okazuje się, że jesteśmy gdzieś w tym ogonie, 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 jeśli chodzi o próchnicę, jeśli chodzi o stan naszego uzębienia. dwadzieścia osiem procent Polaków, wspominał pan przed wejściem na antenę, no niestety nie ma wszystkich zębów swoich.
No to prawda, to prawda.
Gdzieś tam na szarym końcu jesteśmy.
E, jesteśmy y, niestety na, na końcu Europy. Nie wiem, czy to jest pocieszające, że w gorszym stanie uzębienia mają tylko Węgrzy i Łotysze. E, prawda?
Niepocieszające, tylko nie wiem dlaczego.
<laughs> Nie wiem, nie wiem dlaczego u nich. E, natomiast e, mogę sobie wyobrazić, że jednak mamy wysokie spożycie cukru. E, cukier to jest e, e, substancja, która po prostu niszczy nam zęby w różnych postaciach. E, do tego dochodzą e, zaniedbania higieniczne. No niestety nie wszyscy Polacy myją zęby we właściwy sposób, nie wszyscy mają szczoteczki. E, badania tutaj dosyć okrutnie wypadają, jeżeli chodzi o, o naszą, naszą higienę.
No, trudno sobie wyobrazić, że nie wszyscy myją zęby. Trudno. Bardzo bym nawet dodała. A potem sytuacja jest jaka jest, leczenie czasami nie wystarcza, czasami takiego zęba e, trzeba usunąć, e, stąd te wyniki statystyki. I dlaczego ważne jest uzupełnienie tego ubytku? Bo niektórym się wydaje, a gdzieś tam siódemkę, ósemkę usuwamy, szóstkę, tego przecież nie widać, to po co wstawiać implanta takiego drogiego?
Zęby nie są po to, żeby ich było widać. Znaczy są też po to, żeby ich było widać, ale nie jedynie. Cała jama ustna, ustna to jest taki dosyć skomplikowany mechanizm jak zegarek. Jeżeli z zegarka wyjmiemy jedną sprężynkę, to nie należy oczekiwać, że wszystko dalej będzie funkcjonować idealnie. I tak samo jest z zębami. Jeżeli wyjmiemy jednego zęba, nastąpi cały szereg procesów, które doprowadzą do, z czasem do destrukcji zębów pozostałych, a być może kiedyś do utraty w ogóle wszystkich zębów. Dlatego uzupełnienie nawet jednego zęba jest bardzo ważne.
Taką możliwość dają implanty. Czy implant to tylko i wyłącznie ładny ząb?
Nie, absolutnie nie.
Bo tak naprawdę to przecież możemy sobie jakiś mostek tam zorganizować, prawda?
Implant to jest, to jest sposób na to, żeby odtworzyć zęba, którego się utraciło. Można na nim oczywiście, jeżeli to jest pojedynczy ząb, odbudować piękną koronę e, imitującą mm, zęba w sposób bardzo naturalny, nie do rozpoznania. Można, tak jak wspomniałem wcześniej, zrobić pełne rekonstrukcję przy, przy bezzębiu na przykład, e, czy choćby wstawić jednego, dwa implanty, żeby e, stabilizować e, protezę dla, dla pacjenta i dać na te ostatnie lata życia komfort gryzienia. E, Można bardzo różne rzeczy robić przy, przy pomocy implantów i cieszę się, że te implanty zdobywają coraz więcej zaufania, że trochę od, zostały odmitologizowane.
Mhm. Czy te implanty ym, są odrzucane?
Tak.
Czy są jakieś przeciwwskazania, aby stosować właśnie taki ząb, taki rodzaj zastępczego zęba?
Tak. Jak wszędzie w medycynie są pewne przeciwwskazania, natomiast one są dosyć relatywnie wąskie. E, najbardziej popularnym takim przeciwwskazaniem to jest nałogowe palenie papierosów, czyli takie powiedzmy paczkę i więcej.
Z dużą satysfakcją muszę powiedzieć, że cały szereg moich pacjentów wybrało zęby, a nie papierosy. A decydując się na implanty, rzuciło palenie.
A dlaczego to jest przeciwwskazaniem? To chodzi o kolor tego zęba, czy rzeczywiście...
Nie, no, palenie upośledza cały szereg procesów biologicznych, w tym procesy gojenia, obniża poziom higieny jamy ustnej, a, a implanty nie lubią braku higieny i tak dalej, i tak dalej. A, no i dodatkową korzyść, że, że mam na swoim koncie kilkanaścioro pacjentów, którzy rzucili palenie.
Mhm, mhm.
A przecież wiemy, jakie negatywne skutki niosą papierosy ze sobą.
A wiek pacjenta?
Wiek pacjenta tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Znaczy mówimy o ukończonym rozwoju osobniczym, czyli no, nie mówimy o dzieciach. Czyli to musi być osoba już z ukształtowanym rozwojem, osoba dorosła. Ale jeżeli chodzi o górną granicę, nie ma tutaj żadnego ograniczenia. Moja najstarsza pacjentka miała osiemdziesiąt cztery lata, której zastosowałem implanty, a kolega na kongresie pokazywał pewnego pana, który na setne urodziny zrobił sobie pełną rekonstrukcję na, na implantach. Zazdroszczę takiej witalności.
Drodzy Państwo, lekarz stomatolog, implantolog Piotr Borowski jest dzisiaj moim gościem. Do naszej rozmowy jeszcze wrócimy, a teraz zapraszam pana doktora do telefonu cztery jeden dwa zero zero dwa tysiące.